Witajcie drodzy widzowie, z tej strony Vader, a oto kolejny HOLOCRON. Dzisiaj porozmawiamy o Sithach, tak więc serdecznie zapraszam. Po utworzeniu zakonu Jedi okazało się, że są wśród nich osobniki, które korzystają z tak zwanej ciemnej strony mocy oraz artefaktów, które potęgują władzę, czy potęgują em, moc, tak, w nich samych, co nie podobało się Jedi generalnie, ponieważ oni to robili również za pomocą emocji, negatywnych emocji. Tak więc po licznych ostrzeżeniach, prawda, prośbach zostali oni wygnani. Wydarzenie to nazwano Wielką Schizmą. Niedługo później okazało się również, że to tak naprawdę nie mroczni Jedi panują nad mocą, tylko ona nad nimi. W tym również e, spotęgowało to w, w nich żądzę władzy, żądzę potęgi, kontroli, sławy i tak dalej. Doprowadziło to również do wybuchu wojny pomiędzy mrocznymi Jedi a Republiką. Mroczni Jedi utworzyli tak zwane Legiony Letów, którym przewodził generał Xendor. Oczywiście, jak się można domyśleć, w tej wojnie zwycięsko wyszła Republika. Mroczni Jedi zostali spacyfikowani. Później doszło do tak zwanej drugiej wielkiej schizmy, kiedy kolejna grupa mrocznych Jedi została wygnana z zakonu, ponieważ dopuszczali się oni bluźnierstwa na żywej istocie poprzez modyfikowanie jej i mutowanie jej. Druga wielka schizma znowuż doprowadziła do tak zwanej stuletniej ciemności, która, którą spokojnie można nazwać po prostu wojnami i walkami pomiędzy rycerzami Jedi a mrocznymi Jedi, gdzie mroczni Jedi mieli do dyspozycji zmutowane stwory, tak zwane lewiatany. Jak się można domyślić, i z tej, mm, powiedzmy, wojny, z tych potyczek zwycięsko wyszli rycerze Jedi oraz Republika, natomiast ostatnią bitwą, jaka się odbyła w tej wojnie podczas stuletniej ciemności, była bitwa o Korbos, gdzie generalnie większość mrocznych Jedi została spacyfikowana, a reszta jednostek rozpierzchła się po galaktyce. Jedna z grup dowodzonych przez Ajuntę Palla dotarła na Korriban, gdzie odnaleziono starożytną rasę Sithów. Oczywiście, jak się nie trudno domyślić, można, Mroczni Jedi później na cześć dziedzictwa, które uzyskali po Sithach, powiedzmy, zaczęli przybierać sobie ich nazwę jako siebie samych. Oczywiście również, jak nie trudno się w tej kwestii również domyślać, Sithowie traktowali nowych przybyszów jak bogów, tak więc to tylko ułatwiało utworzenie właśnie w tym momencie na tej planecie nowego, wspaniałego imperium Sithów. W ciągu wielu stuleci, tysiącleci wręcz można powiedzieć, Sithowie, powiedzmy, brali udział w wielu wojnach, potyczkach przeciwko Republice, zakonowi Jedi, no i kilku pośrednim rasom oraz planetom. Z tego okresu warto zapamiętać tylko kilka postaci. Są nimi Freedon Nadd, Naga Sadow, Marka Ragnos, myślę Darth Bane spokojnie, um, Darth Andeddu poniekąd, ponieważ jest on ważny, jeśli chodzi o historię Dartha Bane'a, No i myślę to tyle. Darth Bane jest o tyle ważny dla zakonu Sithów, o ile po prostu stworzył zasady dwóch oraz dokonał bardzo skrupulatnej czystki w szeregach Sithów, konkretnie to na Bractwie Ciemności. Zasady dwóch stosowano aż do czasów Palpatina, jednakże są również wątpliwości co do tego, czy była ona tak bardzo mm, restrykcyjnie stosowana, czy też może nie. Jednakże o tych czasach powiedzmy jest dużo mniej zapisane, tudzież jest mniej informacji, tak więc trudno jest jednoznacznie stwierdzić. Aczkolwiek znajdzie się kilku lordów Sithów pomiędzy wydarzeniami z Dartha Bane'a oraz jego uczennicy Zannah, a e, Darthem Plagueisem i jego uczniem Darthem Sidiousem. Co tak naprawdę wyróżnia Sithów? Przede wszystkim oczy. Sithów można po tym poznać bardzo konkretnie, ponieważ z natury są one czerwono, żółto, czerwono-żółto-czarne, jakkolwiek to można tak stwierdzić. Jest to znak po prostu tego, że moc w nich buzuje i zżera ich od środka, tak więc nie jest to prosta droga, jak mówił Yoda, wręcz przeciwnie, moc zżera użytkownika od środka poprzez to, że użytkownik jak gdyby traktuje ją jak narkotyk, więc nie jest to zbyt pozytywne, aczkolwiek jaka władza, prawda? Dodatkowo Sithowie posiadają tatuaże unikatowe dla, dla siebie tak naprawdę, dla swojego dziedzictwa, ponieważ każdy tatuaż nie dość, że ma znaczenie kulturowe, to jeszcze ma y, charakter czy funkcję odstraszającą, demotywującą przeciwnika. Mia- miała przeciwnika niejako zastraszyć podczas walki i spowodować, że przeciwnik straci morale. <clears throat> Dodatkowo bardzo, bardzo szczególną cechą jest e, czerwony miecz, który mają Sithowie. Jest to, trzeba przyznać, bardzo niestandardowy oręż. Aczkolwiek poza mieczami świetlnymi jeszcze niektórzy Sithowie mieli bicze świetlne, tak więc tutaj też jest wielka dowolność, aczkolwiek pamiętajmy, musi być czerwony. Dodatkowo Sithowie noszą bardzo unikatowe stroje. Można zobaczyć Jedi, którzy mają bardzo podobne stroje, bardzo podobne szaty, ale Sithowie z natury się różnią. Jakby na to nie spojrzeć, każdy Sith ma przynajmniej w jakimś tam stopniu odrębny strój. I wynika to ze mm, usposobienia oraz mm, pewnej funkcjonalności danego stroju dla użytkownika. Tak więc ma to swoje znaczenie również. Dodatkowo Sithowie mają bardzo odrębny i bardzo szczególny rytuał przyjmowania ucznia, ponieważ polega on na tak zwanym chrzcie. Uczeń, kiedy wypowie, wyrecytuje z kodeks Sithów i zrozumie go, wtedy mistrz wbija paznokcie w swoją, w swoją dłoń i kropi swojego ucznia swoją krwią, co niejako właśnie jest e, traktowane jako chrzest. Wtedy później również tworzy mu się tatuaże, albo wcześniej, to zależy od, e, prawda, to zależy od przebiegu nauki i tak dalej, aczkolwiek z natury to się to w momencie, kiedy się przyjmuje y, ucznia. Wśród nie, wielu uczniów budziło to odrazę i tak dalej. To, to możecie czytać właśnie na Osusie, ale aczkolwiek, hej, to jeszcze nic, okej? To naprawdę jest nic. Niektórych uczniów jeszcze katowano, nie stawiano im tak niesamowite przeszkody e, na drodze szkoleniowej, że tak naprawdę chrzczenie krwią to jest nic. To jest naprawdę nic. Chociażby szkolenie Dartha Bane'a, okej? To jest, to, to jest hardcore, naprawdę to jest hardcore. Mają również swój kodeks. Generalnie można stwierdzić, że ten kodeks nie jest wybitnie odmienny od tego rycerzy Jedi, ponieważ jak można zauważyć, Sithowie wywodzą się od Jedi, tak więc pomiędzy nimi nie ma zbyt wielkiej różnicy. Kodeks Sithów brzmi mniej więcej tak. Nwultasz, cwol szasotkun, szasotion tu czacatulnu tujak, tukion tu czacatulnu midwan, midwan tion tu czacatulnu asha, asha tion tu kocfinot itsunujak, wonok szkuazik nun. To tyle ode mnie, jeśli chodzi o Sithów. Tak więc link do Facebooka macie w opisie, pamiętajcie, tam szybciej wam odpiszę niż gdziekolwiek indziej, ponieważ na YouTubie to trochę trwa, a czasami mi nawet nie wyświetla. Życzę wesołych świąt wielkanocnych, żebyście spędzili to, ten czas razem z rodziną w, we wspólnym gronie pełnym miłości, szczęścia i radości. Tak więc dzięki serdeczne, cześć i niech moc będzie z wami.